Otwierający żart mamy już za sobą. A, dziękuję bardzo. Mogą być... W kościele w ogóle jest tak, że jak się zadaje zagadkę, to ludzie od razu wiedzą, że to jest Pan Jezus, prawda? I zanim się jeszcze powie co, to oni już wiedzą, że to jest Pan Jezus. Ale ostatnie parę tygodni utrudniło nam sprawę, bo to nie jest tylko Pan Jezus. Co to jest? Mogą być świadome albo nieświadome, pierwotne albo wtórne, pozytywne i negatywne. Czasem są nagłe, zwykle są nagłe, ale są też nietrwałe. Poruszają umysł, ale też mają wpływ na ciało. No. Tak, emocje. Trudno z nimi żyć, ale pewnie tak samo trudno by się żyło bez nich. Kiedyś uważano, że emocje i intelekt to dwie oddzielne sprawy. Ilu z was słyszało kiedyś w swoim życiu takie słowa: nie bądź taki emocjonalny, albo nie bądź taka emocjonalna? Ktoś słyszał? A ilu z was słyszało słowa nie bądź taki logiczny, albo nie bądź taka logiczna? Jedna osoba, informatyk z tyłu. A więc tego, co dzisiaj wiemy o emocjach i intelekcie z ostatnich dwudziestu trzydziestu lat badań nad mózgiem wynika, że są to rzeczy połączone, a więc emocje i intelekt. Podobno mam coś takiego jak nawet informatyk zrozumie interfejs emocjonalno-intelektualny, czyli coś, co jakby miesza te dwie sprawy razem i trudno jest nam e, na przykład się uczyć, kiedy nie lubimy nauczyciela. Trudno jest się nam uczyć, kiedy na przykład nie lubimy przedmiotu albo swojej klasy. Da się, ale trzeba naprawdę mieć wielką motywację. I pewnie w kościele byłoby też, e, gdyby zrobić badania w kościele, to mogłoby się okazać na przykład, że trudniej słucha się nam osoby, której się nie lubi. No ale w kościele możemy powiedzieć zawsze, przecież nie powiemy, że miał rację, ale go nie lubię. Możemy powiedzieć, że nie czułem w tym kazaniu Ducha Bożego. I proste. To też jakoś wyraża nasze emocje. Kiedyś wydawało się, że jesteśmy w stanie panować nad swoimi emocjami. Rodzice, nauczyciele mówili nam takie dwa magiczne słowa: uspokój się, pamiętacie? Uspokój się. Oczywiście działało po prostu od razu, jak super szybki lek. Uspokój się, ja się uspokajałem, przynajmniej pozornie, ale ostatnio mamy taką trochę zmianę w świecie, jeśli chodzi o emocje i mówimy sobie albo naszym dzieciom, albo naszym uczniom, mówimy, że masz prawo do swoich emocji. Albo mówimy komuś na przykład, jeżeli tego nie czujesz, to tego nie rób. Prawda? Słyszymy takie zdania. I gdyby organizować taką debatę, kto ma rację, czy ci, którzy mówią, że trzeba się opanować, czy ci, którzy mówią, że trzeba dać emocjom upust, to by się okazało, że właściwie byśmy debatowali, debatowali i na koniec by się okazało, że prawda leży tam, gdzie leży. Niekoniecznie po środku, ale akurat leży tam, gdzie leży. Dzisiaj kończymy nasz cykl kazań Pełna gama emocji.
oparty na Księdze Psalmów. Przez kilka tygodni słuchaliśmy, jak różni mówcy, niczym różne instrumenty, pokazywali nam różne dźwięki z tej gamy emocji. Czasami to były dźwięki, które układały się w akord molowy, smutny. Czasem były to dźwięki, które się układały w akord durowy, trochę bardziej wesoły. Czasem dźwięki były grane piano, po cichu, a czasem były grane bardzo forte, czyli bardzo głośno. Czasem były to dźwięki subtelne, jak nasz keyboardzista, były to dźwięki gitary ostrej, jak nasz gitarzysta, dźwięki basu i perkusji, jak nasza sekcja oraz dźwięki pomylone, jak ostatni gitarzysta, który ma najwięcej sprzętu, bo najmniej potrafi. Pomyślałem sobie, jaki psalm wybrać na koniec tego cyklu. Czy jakiś wesoły, ale, po, ale potem pomyślałem sobie, że przecież w trakcie naszych rozmów, naszej grupy kaznodziejskiej, jednym z powodów, dla których wybraliśmy temat w ogóle emocji oraz Księgę Psalmów, było to, że chcemy powiedzieć o rzeczach, których się w Kościele zwykle nie mówi. Że ludzie chodzą do kościoła, coś tam odczuwają, ale czasami się boją o tym powiedzieć. Więc wybrałem na zakończenie tego cyklu psalm, którego autor znalazł się w sytuacji w zasadzie bez wyjścia, ponieważ władca kraju, taki wszechmogący właściwie władca kraju, autorytarny, wydał na niego wyrok śmierci. A nie mając zbyt wielu opcji, poza tym, że czeka na wyrok śmierci, Dawid kieruje swoje emocje w stronę Boga. Posłuchajmy.
Ratuj mnie od wrogów moich, Boże mój. Obroń mnie przed przeciwnikami moimi. Ratuj mnie od złoczyńców i wyzwól mnie od morderców. Bo oto czyhają na życie moje, zbierają się przeciwko mnie możni, chociaż nie zawiniłem i nie zgrzeszyłem, Panie. Chociaż jestem niewinny, pędzą i ustawiają się. Ocknij się, wyjdź mi naprzeciw i zobacz. Ty, Panie Boże zastępów, Boże Izraela, ocknij się, aby nawiedzić wszystkie narody. Nie pobłażaj żadnemu zdrajcy. Wieczorem wracają, ujadają jak psy i kręcą się po mieście. Oto pianę mają na ustach, zniewagi są na wargach ich. Któż bowiem to słyszy? Ale Ty, Panie, śmiejesz się z nich, szydzisz ze wszystkich narodów. Mocy moja Ciebie trzymać się będę, gdyż Ty, Boże, jesteś twierdzą moją. Boże mój, Bóg mi wyświadczy mi łaskę swoją. Bóg ukaże mi klęskę wrogów moich. Nie pobłażaj im, bo nie zapomniał o tym lud. Rozpędź ich mocą swoją i powal ich. Ty, Panie, który jesteś tarczą naszą. Słowa ich warg to słowa grzeszne. Niech uwikłają się w pyszne, w pysze swojej zarówno z powodu klątwy, jak i kłamstwa, które mówią. Wygub, wygub ich w gniewie, wygub ich doszczętnie. Niech wiedzą, że Bóg panuje w Jakubie aż do krańców ziemi.
Wieczorem wracają, ujadają jak psy i kręcą się po mieście. Włóczą się szukając żeru, a jeśli się nie nasycą, warczą. Ale ja opiewać będę moc Twoją. Rano weselić się będę z łaski Twojej, boś Ty był twierdzą moją i ucieczką w czasie mej niedoli. Mocy moja, Tobie będę śpiewał, boś Ty, Boże, twierdzą moją, Boże mój łaskawy.
Żeby zrozumieć lepiej tę sytuację, w jakiej znalazł się Dawid, kiedy pisze te słowa, moglibyśmy zajrzeć do pierwszej księgi Samuela, rozdziału dziewiętnastego. I ta historia, kiedy ją czytałem kilka dni temu, czytałem jeszcze raz ją wczoraj, ona brzmi jak naprawdę kryminał. Jeżeli kiedykolwiek oglądaliście filmy kryminalne, w których ktoś próbuje e, uciekać z jakiegoś pomieszczenia albo budynku i podkłada na przykład taką, e, te, te, taki robi zestaw z, z piłki do koszykówki oraz e, z koców układa ciało, niby przykrywa to, to właśnie jest ta, ta historia. Gdyby Samuel pisał dzisiaj tę historię, może brzmiałaby ona na przykład tak.
Król Izraela Saul namawia swojego syna Jonatana i podległych sobie żołnierzy, żeby zabili Dawida. Jonatan, prywatnie przyjaciel Dawida, próbuje odwieść ojca od tego zamiaru i jednocześnie radzi Dawidowi, aby ten udał się w jakieś schronienie i zostaje tam, dopóki nie zostanie od niego wiadomości. Król Saul wysłuchuje prośby swojego syna i przysięga, że nie zabije Dawida. Dawid wraca do domu króla, wybucha kolejna wojna, w której Dawid bierze udział, odnosi sukcesy i wraca do pałacu króla. Kiedy Dawid w wolnym czasie gra na cytrze, króla opanowuje zły duch i próbuje zabić Dawida, rzucając w niego włócznią. Dawid uchyla się od ciosu, włócznia wbija się w ścianę, a sam Dawid ucieka do swojego domu. Saul wysyła żołnierzy do jego domu, jednak żona Dawida pomaga mu uciec przez okno, a w jego łóżku kładzie posąg i poduszkę z koziej sierści, które przykrywa płaszczem. Dawid ucieka do proroka Samuela i znajduje schronienie w gronie proroków. Tymczasem Saul i jego żołnierze dowiadują się o ucieczce Dawida i znajdują się, znajdują go wśród proroków. Tym razem Saula nachodzi duch Boży i pada przed prorokami.
I to jest tylko fragment tej całej historii, którą część z was, albo może wszyscy znają. Naprawdę dobry kryminał. I to jest tło, w jakim znajduje się nasz psalm, w jakim Dawid pisze te słowa, które słyszeliśmy wcześniej. Jedną z takich trudności, które, które musimy się zmierzyć, kiedy czytamy tak zwane psalmy przeklinające, to jest to, jak ktoś, kto żyje blisko Boga, może mówić takie w ogóle słowa. No bo wiadomo, że człowiek ma tam trudny czas w życiu, no ale żeby tam ludzi od psów wyzywać, no to przynajmniej trochę nieładnie. Wyjaśnienie tego nie jest takie trudne, jeżeli zrozumiemy dwie rzeczy. Po pierwsze, to bardzo proste, ale Dawid był człowiekiem.
To się wydaje oczywiste, prawda? Ale mamy czasami taką skłonność, żeby postacie biblijne tak trochę heroizować. Na przykład jak mamy historię Jakuba i Ezawa, to mówimy, że Jakub oszukał, ale miał tam pewne prawo i tak dalej. Po prostu oszukał. I tyle. Więc Dawid też był po prostu człowiekiem i to nie do końca człowiekiem plus. Nie był jakimś super człowiekiem czy nadczłowiekiem. Bo jak słyszeliśmy dwa tygodnie temu w kazaniu Jacka, to jeżeli Dawid był człowiekiem, to raczej człowiekiem minus niż człowiekiem plus. Ponieważ jeżeli byśmy zebrali, powiedzmy, swoje złe uczynki, to co narobiliśmy w życiu i jego uczynki, no to tam naprawdę były rzeczy poważne. Zatem po pierwsze, Dawid był człowiekiem. Po drugie, znalazł się naprawdę w trudnej sytuacji, bo nie dość, że nie dostał podziękowań za swoje dokonania na polu bitwy, to jeszcze król chciał go zabić i to jeszcze podczas gry na cytrze. Nie wiem, czy, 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 czy pamiętacie te, taki epizod z życia Saula, kiedy było mu smutno, kiedy było mu źle, prosił Dawida, żeby mu trochę pograł, żeby było mu lepiej. Nie wiem, czy tak macie na przykład, że kiedy wam jest źle, to sobie śpiewacie albo sobie coś włączacie, prawda? Ja na gitarze gram i przynajmniej mi jest lepiej. Nie wiem, jak sąsiadom albo domownikom, ale mi jest lepiej. No i Saul, który wcześniej prosił Dawida o to, żeby mu pograł, żeby było mu lepiej, potem obiecał Jonatanowi, że Dawida nie zabije, no jednak chce go zabić. Gdyby nie ta cała historia, może nigdy nie powstałaby piosenka Leonarda Cohena Alleluja, która wydaje się do tych, do, do tych wydarzeń na, nawiązywać. Tak sobie myślę, że Dawid naprawdę miał źle w życiu w tym momencie. Ja mam dobrze. Jak gram na gitarze, to nikt we mnie włócznią nie rzuca. Jest taki spokój. Więc możemy zrozumieć, dlaczego Dawid przeklinał swoich prześladowców. On naprawdę znalazł się w sytuacji bez wyjścia. A więc był tylko człowiekiem i był w sytuacji bez wyjścia. Zatem i my mamy prawo modlić się podobnie jak Dawid i myśleć podobnie jak Dawid, kiedy przechodzimy problemy, prawda? No właśnie, mamy takie prawo, czy nie mamy? Czy psalmy przeklinające są dla nas, czy nie są dla nas? Z całą pewnością i pełnym przekonaniem mogę stwierdzić, że nie wiem. Że trochę tak, a trochę nie. Albo odwrotnie może, trochę nie, a trochę tak. I najpierw powiem, dlaczego nie do końca. Słyszeliśmy, w jakiej sytuacji znalazł się Dawid. I teraz chciałbym, żebyśmy przez chwilę obejrzeli krótki film, który może przybliżyć nam sytuację Dawida, gdyby Dawid żył dziś. To jest film bez dźwięku i trwa około pół minuty. Można go uruchomić?
Czyli nie ma. Dobrze, no to w takim razie e, film składał się z trzydziestu sekund pokazywania takiego terenu. Czy to jest rzeczywistość kogokolwiek z nas dzisiaj? Czy to jest stan, w którym się dzisiaj znajdujesz? Czy używamy Psalmu pięćdziesiątego dziewiątego i jemu podobnych, bo jesteśmy właśnie w takiej sytuacji, że nachodzi nas wróg, niszczy nam dom i próbujemy jakoś uciec, chociaż nie mamy za bardzo jak uciec. Jesteśmy osaczeni i bezbronni. Myślę, że potrzebujemy bardzo nabrać właściwej perspektywy w życiu. Sytuacja, w której znalazł się Dawid, nie jest sytuacją, w której znajdujemy się my z naszymi problemami. Jakkolwiek one mogą być smutne od środka, to to nie jest ta sama sytuacja. I psychologowie są zgodni, że ból i cierpienie są subiektywne i dla jednej osoby to, że musi zaparkować na przykład kilkanaście miejsc od wejścia do supermarketu, może być takim samym bólem w środku tej osoby, jak dla drugiego doświadczenie wojny. Ale są też psychologowie zgodni, że potrzebujemy jakiejś skali, że potrzebujemy jakiejś perspektywy, że to nie jest to samo. A więc nasze problemy, teraz może trochę je na chwilkę trywializując, nie są takie same. Z drugiej strony, no wiemy, że potrzebujemy czasami takiego właśnie, powiedziałem, spojrzenia z zewnątrz. Nie wiem, czy wielu z was wychowało się w takich czasach jak ja, kiedy jak dzieci miały jakieś żale, to rodzice mówili na przykład coś takiego, że ciesz się, że nie ma wojny i ciesz się, że masz co jeść. Zdarzyło się nam usłyszeć? No i właśnie wtedy padały jakieś na przykład odniesienia do kontynentu typu Afryka, na przykład, że tam mają gorzej. Tak? No ale potem stwierdziliśmy, że cierpienie właściwie jest subiektywne, więc musimy zająć się każdym problemem. Więc to, że na przykład musisz zaparkować tam ileś kawałków dalej, to, że koleżanka z pracy ma taką samą sukienkę jak ty i wygląda lepiej, albo że kolega z zespołu zagrał lepsze solo na basie niż ty na gitarze, to też jest problem. Ale to nie jest ten sam problem. Potrzebujemy perspektywy oraz skali. I żeby to zrozumieć, powinniśmy chociaż przez chwilkę wczuć się w sytuację Dawida, pomyśleć sobie o kimś innym, jak to jest. W ogóle myślę sobie, że nasze rozważanie, to kazanie i tego typu rozważania o psalmach są czymś, co byśmy mogli, co, co byśmy mogli porównać do, do, do tak zwanego szampańskiego socjalizmu. Nie wiem, czy, czy takie określenie znacie. Szampański socjalizm to jest takie określenie, które jest używane do opisania osób, które głoszą ideę równości wszystkich ludzi, korzystając jednocześnie z bogactwa, z tego, że na przykład mają jakieś posiadłości, że mogą spożywać sobie właśnie szampana i kawior i przy tym właśnie szampanie i kawiorze dyskutują sobie o tym, jak to ważna jest równość klas wszystkich robotników.
I my dziś siedzimy sobie w ciepłym kościele, ogólnie jest nieźle, mamy fajne krzesła, kazanie zaraz się skończy, potem jest agapa i mówimy sobie o problemach, które nas w ogóle nie dotyczą. W takim razie, skoro nie dotyczą, to po co ja w ogóle tu stoję? Skoro ten psalm nie jest dla nas, bo nikt z nas nie jest w tej samej sytuacji, to po co w ogóle o nim mówić? No powiedziałem wcześniej, że on trochę nie jest, a trochę jest dla nas, więc teraz powiem, dlaczego on trochę jest dla nas. Bo bez względu na to, w jakich byś nie był, czy w jakich byś nie była problemach, to możesz skorzystać z tych samych rozwiązań, co Dawid. I to jest dobra informacja, że problemy małe czy duże możemy oddać Bogu w taki sam sposób, jak oddał je Dawid. Słyszymy to zdanie i czasami go używamy, mam prawo do swoich emocji. Mnie to w ogóle czasami zastanawia w ogóle to stwierdzenie mam prawo do. C S Lewis, autor opowieści z Narnii i jeszcze wielu innych książek, napisał kiedyś taki esej o tym, że nie ma czegoś takiego jak prawo do szczęścia. No i mówi, że właściwie prawo do szczęścia to jest takie coś, co powtarzamy, to stwierdzenie, że mam prawo do szczęścia, mam prawo do swoich emocji, ale prawo znaczy, że nadał je kto? Jakaś konstytucja nadała nam prawo do, do emocji czy do szczęścia? Co, co więcej, C S Lewis mówi, że tak naprawdę to my jako społeczeństwo cenimy sobie chwilę, kiedy ktoś rezygnuje ze swojego szczęścia. Na przykład matka, która się nie wysypia, żeby nakarmić dziecko, rezygnuje ze swojego szczęścia, z wyspania się, żeby nakarmić dziecko. I my to podziwiamy. Ojciec, który jedzie o drugiej w nocy na przykład na imprezę po dziecko, też się nie wysypia. No i mówimy, że to generalnie jest fajny przejaw miłości ojcowskiej. A więc myślę, że z prawem do emocji może być podobnie, że nie ma takiej ustawy, która by nam to gwarantowała, po pierwsze, a po drugie, jakie to emocje są, do których mamy prawo mówiąc, mam prawo do swoich emocji. W jakiej sytuacji my to mówimy? Czy chcemy wtedy powiedzieć, że mam prawo do jeszcze większej ilości dobroci, zrozumienia, dobroduszności oraz empatii? No średnio. Zwykle mówimy to, żeby uzasadnić jakiś swój wredny element swojego charakteru. No i po trzecie, mówiąc, że mam prawo do swoich emocji, oddajemy sprawczość swoją komuś albo czemuś, mówimy, że to nie ja, to moje emocje. I fajnie. Tylko problem jest taki, że jeżeli ty masz prawo do swoich emocji, to ja mam do swoich. A w moim prawie do moich emocji może mieścić się niesłuchanie swoich. No i znowu mamy problem, ponieważ każdy staje się taką wysepką samotną z tymi swoimi emocjami, bo nie ma takiej relacji na świecie, w której ktoś byłby zobligowany formalnie, prawnie czy jakkolwiek być gąbką do emocji drugiej osoby. Na świecie nie ma, ale dobra informacja jest taka, że jest taka relacja poza światem. Jest taka relacja, ponieważ Bóg, ja nie wiem dlaczego, dlaczego On tak zrobił, że chce być gąbką na wszystkie nasze problemy. I nawet jeżeli nie przechodzisz tego, co przechodzi Dawid, i twoje problemy w jakiejś tam skali nieistniejącej, którą sobie stworzymy może kiedyś, byłyby mniejsze niż kłopoty Dawida, to możesz korzystać z tych samych rozwiązań. Jakie to jest rozwiązanie? Bo ja powiedziałem już o nim trzy razy, nie powiedziałem, jakie to jest rozwiązanie. To jest specjalnie wszystko. To wszystko jest ułożone. Więc to rozwiązanie opiera się na czymś, co obiecałem wam w pierwszym kazaniu. Teraz trzeba sobie odświeżyć. Na pierwszym kazaniu powiedziałem, że gdzieś po drodze pomówimy sobie o chiazmach. Co to jest chiazm i po co nam to w ogóle jest potrzebne? Kiedy mamy do czynienia z tekstem starożytnym, w dodatku z poezją, dobrze byłoby zastanowić się, jak ten tekst jest ułożony, prawda? Więc dziś poznamy sobie jeden nowy wyraz. Może wiem, że są absolwenci szkół biblijnych, więc przepraszam za rzeczy oczywiste, ale nie każdy z nas w szkole biblijnej był, więc możemy sobie coś tutaj, prawda, zrobić nowego. Chiazm to jest taka figura retoryczna, która polega na odwróceniu symetrii dwóch całostek składniowych powtórzonych w kolejności odwrotnej. I jak wiemy, słowa uczą, a przykłady pociągają. Oto jest przykład krótki, biblijny. Mamy taki fragment. Kojarzymy te słowa, prawda? Człowiek nie jest dla szabatu, ale szabat dla człowieka. I w tym powiedzeniu występuje taki układ, że występuje najpierw człowiek, potem szabat, a potem się odwraca. Jest najpierw szabat, potem człowiek. I to właśnie jest chiazm. Taki najprostszy, oparty na A, B, B prim, A. Czyli mamy odwrócenie symetrii. Znane powiedzenie Kennedy'ego, nie pytaj, co twój kraj może zrobić dla ciebie, ale co ty możesz zrobić dla swojego kraju, też jest w pewnym sensie chiazmem, w którym mamy układ e, kraj, robić, potem jesteś ty, potem znowu jesteś ty i znowu wracamy do punktu A, czyli jest robić oraz kraj. Czyli to właśnie jest chiazm, takie lusterko jakby w tekście, tak? I nasz dzisiejszy psalm właśnie jest oparty na takiej samej strukturze. Tylko nie po pojedynczych wyrazach, ale po tematach. Jak spojrzymy sobie na ten psalm, to z wyjątkiem pierwszego wersetu, pierwszy werset w ogóle tego psalmu to jest takie trochę jak coś jak dla, dla muzyków, w jakiej tonacji, w jakim tempie. Takie ogólniki, gdzie powstał, tam kto jest autorem. Ale kiedy spojrzymy na tekst główny tego psalmu, to widzimy, że on właśnie ma układ chiazmu czy układ chiastyczny. I na początku mamy dwa wersety, które mówią o prośbie o wybawienie. Potem jest opis wrogów. Potem są przekleństwa, które Dawid kieruje przeciwko wrogom. Potem jest zaufanie Bogu mimo wszystko. I potem znowu wraca do przekleństw przeciwko wrogom, opisuje ich i na końcu jest znowu element o wybawieniu, chwała, e, chwała za wybawienie. Jak słuchaliście tego psalmu, kiedy Marcin czytał, nie wiem, czy zauważyliście Mieliśmy takie wrażenie, że Dawid dokądś podąża, gdzie zaczyna chwalić Boga, a potem znowu wraca do tego samego. Że już tam o psach raz powiedział, potem mówi Tobie, Panie, będę ufał, tam prawie ręce wznosi, a potem znowu do tych psów wraca. No właśnie dlatego, że to jest celowo ułożone właśnie w taki sposób. Kiedy czytam psalmy i zauważam takie rzeczy, to myślę sobie, że to piękne, jak Bóg w natchnieniu prowadzi człowieka w trakcie pisania. Myślimy sobie, że natchnienie słowa to jest coś takiego, że wstąpił w niego jakiś duch Boży i on po prostu chwycił za pióro i pisał po prostu szybko i, i w jakimś uniesieniu bez swojego umysłu, ale kiedy czytamy teksty biblijne, to wiemy, że jakkolwiek one są natchnione, to każdy z nich ma swój styl. Tak na przykład Jan, apostoł Jan pisze stylem bardzo prostym, gramatykę ma ubogą, a słownictwo jeszcze bardziej ubogie podobno. Łukasz jest trochę bardziej elokwentny, a Paweł to już w ogóle mistrzostwo. Niektóre psalmy opierają się na tak zwanym układzie akrostycznym, gdzie każda kolejna zwrotka rozpoczyna się od kolejnej litery alfabetu. To też nie jest przypadek. To jest pięknie stworzona poezja. I ten psalm akurat ma takie właśnie lustrzane odbicie. No i gdyby chodziło tylko o poruszenie nasze takie artystyczne, że to jest takie ładnie ułożone, to byłoby powiedzmy trochę dobrze. Ale najważniejsze jest to, że w starożytnym chiazmie najważniejszy jest środek. Bo kiedy czytamy sobie historię napisaną na przykład przez braci Grimm, albo Andersena, albo w ogóle jakąś bajkę z morałem napisaną w kulturze europejskiej, to gdzie zwykle jest morał? Na końcu. I myślimy sobie teraz, czytając taki tekst, że to też będzie na końcu. Czytamy na końcu, a tam znowu się dzieją te same rzeczy, co, co się działy na początku. Więc po to tylko o tym mówię, żeby powiedzieć, że musimy dotrzeć do serca. Musimy dotrzeć do serca tego psalmu, a sercem tego psalmu są słowa o ufności Bogu. Słyszeliśmy dzisiaj słowa o ufności Bogu podczas wieczerzy. Więc jak było powiedziane raz, a teraz jest drugi, to może oznaczać, że ten temat jest dzisiaj ważny. I choć nasze problemy są dalekie od problemów Dawida, to mamy przywilej korzystać z tego samego rozwiązania, z którego skorzystał Dawid, czyli z ufności Bogu. No i teraz nie sprawia to, że nasze problemy będą bolały mniej, ale może sprawić, że będziemy wiedzieć, gdzie w ogóle szukać rozwiązania. Bo problem często dzisiaj człowieka zaczyna się w jego sercu. Jeżeli nie przechodzimy tego, co Dawid, że nas napada jakiś wróg i burzy nam dom, to kłopot nasz często jest tu. Ale rozwiązania za bardzo tu nie znajdziemy. Trzeba znaleźć je w innym sercu. Więc dokopujemy się do serca psalmu, znajdujemy środek, to co najważniejsze, i z tego środka docieramy do serca Boga. I w tym sercu Boga znajdujemy rozwiązanie.
Zaufanie Bogu. No i w tej chwili myślę, że kilka osób ma na sali myśl taką, że wow, ale odkrywcze. Ale czego spodziewałaś się w Kościele? Co można wymyślić nowego w Kościele, niż powiedzieć ludziom o tym, że zaufanie Bogu jest kluczem do poradzenia sobie z problemami w życiu. Żaden człowiek nie jest gąbką na nasze emocje, ale jest ktoś jeszcze. Ktoś jeszcze, komu można powiedzieć wszystko. Zwykle, kiedy ludzie mówią, że fajnie było być Bogiem i na przykład tworzą takie filmy typu Bruce Wszechmogący, to myślą sobie tak, że ale byłoby super być Bogiem, bo wtedy bym na przykład mógł e, stwarzać rzeczy. I na przykład mógłbym być wszechmogący i mógłbym robić wszystko, co bym tylko chciał, prawda? Jak na przykład dzieci się bawią coś takiego, co byś zrobił, gdybyś był Bogiem, to myślą o tym sobie, co bym tam zrobił takiego super. A ja sobie myślę, że bycie Bogiem to jest w ogóle sprawa, no, przerąbana. Bo na świecie jest osiem miliardów ludzi. Z tych ośmiu miliardów podobno sześćdziesiąt procent żyje w warunkach, które uznajemy za nieodpowiednie do życia. Czyli czterdzieści procent ludzi na świecie żyje w tak zwanym pozytywnym socjalu. Mają pieniądze na to, co my uznajemy za konieczne. No i teraz, gdyby z tych czterdziestu procent, które mają ten dobrobyt, tylko dziesięć procent okazało się mało wdzięczne, miało jakieś pretensje do Boga, że jest im źle, to jest to trzysta dwadzieścia milionów ludzi. To teraz sobie wyobraźcie dziennie słuchać trzystu dwudziestu milionów próśb i żali ludzi, którym ogólnie jest w życiu dobrze. Czasami człowiek po jednej czy po dwóch ma już dość. Ja nie wiem, ile Bóg musi wysłuchiwać. Ale nie chciałbym się zamienić miejscami. Nie wiem, czy mam prawo do swoich emocji, czy ty masz prawo do swoich emocji. Wiem, że możesz opowiedzieć o nich Bogu. Więc może zamiast prawa do emocji powinniśmy mówić o tym, że mamy przywilej przynieść komuś swoje emocje. Mamy przywilej powiedzieć komuś wszystko. Przywilejem wiąże się niebezpieczeństwo, że kiedy przyniesiemy swoje problemy Bogu, to On może zmienić nasz stan tak, że nam się nie spodoba. Jest w moim życiu taka osoba, moja siostra, która zrozumiała, czym jest do, dotarcie do serca Boga i czym jest zaufanie Bogu. Jakiś czas temu wspominałem o niej. Z mojej perspektywy, jak patrzę na, sobie na, na jej życie, to ona ma jakby dużo powodów, z mojej perspektywy mówię, żeby nie lubić Boga. Bo przez to, że jakby ma trudny stan zdrowia, ograniczenia w poruszaniu się, mogłaby mieć naprawdę dużo pretensji do Boga. Ostatnio jak u niej byłem, rozmawiałem z nią o rozkładzie dnia, o tym, jak wstaję, jak ja wstaję, o której wstajemy, co robimy i tak dalej. No ja sobie myślę tak, że jak ja wstaję, to często sobie pójdę pobiegać, że jestem sprawny i w ogóle fajnie. Czasami jestem wdzięczny, czasami zapominam, że, że tak mogę.
No ona właśnie mówi, że nie do końca jest zawsze dobrze, trzeba trochę się rozruszać na początku i tak dalej. Ale mówi, że jak się już obudzi rano, to taki ma dobry czas, ponieważ jest cisza i spokój, bo nikt jeszcze w tym całym bloku, gdzie mieszka, nie wstał, jest, jest cicho i mówi, że on taki czas, żeby spokojnie się pomodlić i oddać Bogu ten dzień. A jak oddaje Bogu ten dzień, to się wszystko tak po kolei układa. Wszystko się układa we właściwej kolejności, we właściwej takiej hierarchii. Chyba lepiej dotrzeć do serca Boga nie można. I nie wiem, czy mamy prawo do swoich emocji, ale psalm dzisiejszy mówi o tym, że możemy korzystać z przywileju, który mamy, żeby przynieść Bogu wszystko. Wszystkie swoje emocje. Nawet te najbardziej wstydliwe, nawet te spoza Kościoła. W szczerości i ufności dotrzeć do Jego serca i czasami po prostu poczekać. Amen.